Ben, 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 witam, witam. Witam, witam, witam. Mam dla was poważną informację już. Bo przed chwilą coś zwróciłem uwagę. Nie, nie będę teraz mówić, poczekam na was. Poczekam na was, będziecie w szoku. Ale mówi się trudno. Uff. Będziecie w szoku. Poczekam na was. Parę minut jeszcze. No dobra, nie będę na was czekać, bo nie ma sensu. Ja też nie mam czasu na czekanie na was, kiedy wejdziecie, kiedy nie. Kto chce wejść, to wchodzi, kto nie chce, to nie będę nikogo namawiał. Przed chwilą wrzuciłem filmik w sprawie wyzwania nas na czacie, na kanale. W tym sensie, jak mam, bo wstawiłem jako premierę, wstawiłem premierę i widziałem na komentarzach prawdziwych na żywo tego typu, jak nas wyzywacie. To ja wam powiem coś takiego. Nie będzie streamu. Przykro mi, przykro mi, nie będzie streamu. Specjalnie wypuściłem jako premierę, żeby mieć na żywe komentarze. Przykro mi, widzowie i fani, za to, że nie będzie streamu. A mówiłem? Co mówiłem przed chwilą? No. Przykro mi. Przykro mi, po prostu nie będzie dzisiaj streama. Miało być, nie będzie streama. Macie karę, tak mówiłem. Trudno. Nie umiecie się zachować, to nie będzie nic. Damian Pawlak pyta się, dlaczego nie będzie. No, parę minut temu wypuściłem na kanale mój live'a, mojego live'a, który był niedawno na fanpage'u. Na żywo, jako premiera, patrzyłem komentarze. Jedna żadna, żadna osoba nie broniła. Widzicie?
Widzicie? A co mówiłem? Mówiłem, że przytnę wam tego streama. I nie będzie dzisiaj streama. Może i dobrze, bo chociaż z rodziną sobie więc dłużej spędzimy. Przykro mi, przykro mi widzowie, ale mówiłem, mówiłem, oszukałem was. Ale nie możecie zrozumieć, to zro- znaczy zrozumiecie, że nie będzie streama. Przykro mi. Mówiłem, mówiłem. Nie słuchacie dalej. Nie słuchacie mnie dalej. No to było się wychodzi, że nic nie macie. A dobrze, dobrze święty spędziłem, tego typu bęc. Mówiłem, że puszczę na żywo ten filmik i będziecie komentować, ja będę obserwować, czy żadna osoba nie broniła. I to jest dziwne. No widzicie, sobie pętlę na szyję nałożyliście dzisiaj. Dzisiaj nie będzie streama. Przykro mi. Przykro mi. Musicie się nauczyć. Ja już nie będę powtarzał non stop wam to o tym samym. Mogliście mnie posłuchać parę minut temu, jak robiłem tu live'a. Ale nie słuchacie mnie. To przykre mi jest powiedzieć, nie będzie streamu. Akurat z rodziną spędzimy sobie dłużej dzisiaj. Na obiad jedziemy do rodziny, sobie spędzimy. Mnie to nie będzie już interesowało, że wy chcecie streama. Nie bronicie nas, tego żadna osoba nas nie obroniła. Widzicie? Boicie się. Widzowie i fani, boicie się takich ludzi. Przecież to widać. Było widać, że żadna osoba nie wstawiła się. No i tak twierdzicie, że jesteście za nami. A wystarczyło zobaczyć na żywo wasze komentarze i wasze bronienie nas. No, co powiedzieć? Przykre to jest. Przykre jest to powiedzieć wam, że nie będzie dzisiaj streamu. Trudno. Takie życie. Nie umiecie? Mówicie, tak, będziecie, będę was bronić, będziemy was bronić, tego. Ja specjalnie wypuszczam filmik jako premiera, żeby mieć pogląd na wszystko. Widzicie? Na to lachę kładziecie. Przykro mi to powiedzieć. Przykro mi jest to powiedzieć, widzowie fani. Musicie się trochę przyłożyć do tego.
Musicie się do tego przyłożyć. Bo na razie się w ogóle nie przyłożyliście, mimo to, że ja was informowałem parę minut temu. Czego się wy, widzowie fani, boicie? Ja tego nie rozumiem. Ja tego nie rozumiem, czego wy się cholera boicie? Tych ludzi? No i widzicie. Nie umiecie na to odpowiedzieć, na to pytanie, które ja wam zadałem. Czego się boicie taki, takich ludzi? Krótko się jedzie, a nie. A każdy lachę na to kładzie i później wychodzi. A później wam się odbije na was, że nie ma streamów. Widzowie i fani. Sorry widzowie. Tego typu, że przykra wiadomość dzisiaj przyszła do was. A mówiłem, ostrzegałem, że ze mną nie będzie zabawy. W tym sensie, że o, po co? Nie, nie, nie. To jest na wasza nauczka. Ja specjalnie wypuściłem, ale wy nic nie robicie, nic z tego. Przykre mi jest to powiedzieć. Ciekawy jestem. Czego wy się boicie? Takich gnojków, przeproszenie, którzy tam hejtują i wypisują bzety? Niepoważni jesteście. Troszkę też by można powiedzieć, że niepoważnie podchodzicie. To wy musicie pokazać hejterom, że jesteście górą. Ja nie muszę pokazywać. Tylko wy. Wy musicie pokazać, że jesteście górą. Nie ja. Ja już pokazałem wczoraj. Teraz na was kolej jest. Ale nie umiecie. Boicie się, pękacie się. I u was to jest wielki problem. U was jest wielki problem. Nie umiecie się przebić. Nie umiecie być stanowczym, żeby powiedzieć, nie koniec, trzeba ich bronić. Nie, nic nie robicie. Na to kłada, kładziecie lachę i tyle. Ale widzicie, jak można was sprawdzić. Tego typu. Ja wiem, ja się nie przejmuję tymi ludźmi, którzy tam hejtują tego typu. Tylko chodzi o to, szczególnie chodzi o to, żebyście wy jako widzowie i fani bronili nas. Ja przed chwilą, parę minut temu wrzuciłem filmik z premierą, żeby mieć potem na żywo komentarze. Kto z was by bronił? Żadna osoba.
Żadna osoba nie... Żadna osoba się nie stawiła za nas. I to mnie dziwi. To mnie bardzo dziwi, że tu niby mówicie, jesteście za nami tego, a wystarczyło, że wypuściłem filmik. Żadna osoba, która tu mi pisze, żadna osoba się nie stawiła. Pękacie się. Po prostu boicie się. A ja i tyle razy mówię wam. Nic wam nie zrobią. Bo to są gnojki, które nie mają co robić w domu, im zaraz bierze, a dwa, po prostu im się nudzi. A wy to powinniście ich cisnąć. Tak jak wczoraj pocisnąłem. Zobaczcie, kilka y, minut filmiku i pocisnąłem, ich nie było w ogóle. Ani na streamach, ani na y, live'ie. Widzicie? Tak wystarczy przycisnąć ich. Ale nie umiecie. Musicie się sami nauczyć. Ja was nie będę uczyć, jak trzeba ich przycisnąć. Tego się... Ja wiem, że ja jestem górą, tylko wy musicie teraz pokazać, że jesteście górą. I pokazać, kto tu rządzi. Bo na razie to, co ja zwróciłem uwagę, to nikt nie rządzi. Tylko oni rządzą. A może musi być odwrotnie. W drugą stronę, to wy rządzicie nimi, a nie oni was. Taka jest prawda. Taka jest prawda, widzowie i fani. Przykre mi to powiedzieć. Zrobiłem na was teścik. To to ile minut? dziesięć dwadzieścia minut? Żadna osoba się nie odezwała. Żadna osoba się nie odezwała. A jest, a niby piszecie tutaj, że ja się wstawię, ja tu będę was bronić. I dupa, dupa, jeszcze raz dupa wyszła. Widzicie, jak można was posprawdzać? Jednym ruchem was mogłem sprawdzić. Wystarczy wypuścić tamten filmik. Widzicie, nie znacie mnie. Nie znacie mnie, jakie mogę mieć podejście. Musicie mieć jaja. A nie, o, nie będę ich bronić. Po co mi to? Ja sobie oglądam, jak z nimi bekę robią. Czym to, czym to jest beka? Ja tego nie rozumiem. Ale wasze podejście to jest właśnie podejście, żeby y, oglądać z nas bekę. No.
Agnieszka Papryka. Ale się boimy tych hejterów. Czego się bać? Powiedzcie. Powiedzcie, czego się boicie. Oni wam po pierwsze nie zrobią krzywdę, bo oni się pękają. Oni są tylko mocni w internecie, na komentarzach i na donatach. A po trzecie, który z, z tych hejterów, którzy tego podejdzie do was i powie coś. Te trzy rzeczy. Żadna. To dlaczego wy się tak boicie ich? Ja się nie boję, ja wczoraj pocisnąłem kilka słów. Zobaczcie, jak poszło. Gładko. Widzicie? Trzeba być twardy. A wy, jak mówię, nie macie twardych jaj. No ale co mam zrobić? Ja was uczyć nie będę. Tylko wy musicie sami z siebie się nauczyć, jak ich pocisnąć. Ja wczoraj wam pokazałem, jak ich pocisnąć. Pocisnąłem. Sprawa załatwiona. Głowa amen. Ale jak wy boicie się ich, to automatycznie tracicie streama. No. I chyba to na wszystko. Taka informacja dla was. Bo to nie będę się o tym samym mówić. Po prostu musicie nauczyć się sami. Ja was trochę pokazałem, jak można ich pocisnąć. Wystarczy jednym ruchem zrobić. I tyle. Pokażcie, że jesteście za, za nami. Kiedy będzie kolejna bitwa freestyle? Tego ci nie powiem, bo nie wiem, bo na to razie nie mam czasu. Tak mówię. Ogarnijcie się i pokażcie, gdzie raki zimują. Bo na razie to ja pokazałem wam, jak to ich niszczyć. Nie wy, fani i widzowie mnie, tylko ja wam pokazałem, jak ich niszczyć. Trzeba mieć jaja, jak się mówi. Ja czytam komentarze, tylko jak ja mówię to, co ja mam do powiedzenia.
Agnieszka yy, Bartyka. Czego się bać? Ja rozumiem, Agnieszka, że jesteście za nami, ale czego się bać? Wczoraj pocisnąłem im. Nie musiałem ani ich wyzywać, ani się wkurzać, ani robić disa. Wystarczy kilka słów powiedzieć. Takich, które ich zaboli. I ich to zabolało. A wy nie umiecie tego siebie wydusić. Na komentarzach chociaż. No, przykre to jest, przykre mi to powiedzieć, widzowie, ale taka jest prawda. Ja wczoraj z siebie wydusił mocno. Czysto było. A wy musicie się dużo nauczyć tego. Przykro mi to jest powiedzieć, ale uczcie się. A jak jakiś hejter nas pobije, Daniel Gąsior. Nie, żaden hejter was nie pobije. Bo nie ma po pierwsze jaj. A po drugie, oni mają cykorka. Ja już nieraz, nie dwa spotkałem takich ludzi, którzy mówią o tego. A jak się stanęli ze mną i z tym gościem, stał jak mur. Ja powiedziałem kilka słów, bo on tam mnie wysyła na, na jakimś komentarzu i jaka się przypadkowo, tak. No i bo jaka szedłem coś załatwić i ten y, ktoś mi tam powiedział, ty takie tam tego. Ja mówię, chodź tu na chwilę, przyjdź do mnie. Przyszedł do mnie, mówię, no co, się rzucasz? Rzucasz się? Taki cwany jesteś? I w momencie jak powiedziałem, że jesteś taki cwany, ani Dudu nie powiedział nic. Odszedł. Odszedł ode mnie. Nie powiedział, przepraszam, ani nic. Odszedł sobie. Ja tylko stałem, patrzyłem się, czy nie będzie tam gdzieś dalej gadać o mnie, wyzywać mnie. Nie. Poszedł sobie do przodu. On nie obracał się w kierunku do mnie. A widzicie? Czego się bać? Kiedy następne spotkanie z fanami? Po nowym roku. Po nowym roku będzie. Staram się wam to ogarnąć. Widzicie? To jest ten przykład, co ja wam teraz przed chwilą powiedziałem.
Pozdrawiam Julkę Elling, pozdrawiam cię. Widzicie? Ani Dudu nie odezwał się. Odszedł ode mnie. Ja, ja tylko stałem i się przyglądałem, czy się nie obróci do mnie i nie będzie pokazywał fuck you i inne rzeczy, wyzywać mnie. Nie. Szedł do przodu, nie oglądając się, czy ja jestem, czy nie. Szedł sobie. Bo jego zabolało. Bo już nie, mie- nie miał jak mnie zaatakować słowami. Ja po prostu się czego mam bać? Oni i tak nic nie zrobią. Uwierzcie mi. Oni są mocni tylko w głębi. Ale jak ja powiedziałem temu gościowi, co tak się do mnie spinasz tamtego, on stanął się tak patrzy, tak na mnie się patrzył i zaczął się wycofywać. Zaczął się wycofywać. Że niby, że telefon mu dzwoni. A nie dzwonił mu telefon, tylko była tam wymówką, że mu telefon dzwoni. Co ja widziałem, jak przyglądałem się, czy on nie obróci się. Nie było żadnego telefonu. Tylko on powiedział, dzwoni mi telefon, przepraszam. I szedł. Widzicie, takim sposobem można pokazać, ale musicie się nauczyć. Dobra, koniec pitolenia. Ja wam tutaj informacje przekazałem. Teraz kolej na was, żebyście się postawili. Trzymajcie się, bang!